Czy kiedykolwiek zmagałeś się z usuwaniem starej lub zwulkanizowanej folii ochronnej? Borykałeś się z metodami, które kończą się uszkodzeniem powierzchni, którą próbujesz chronić. To powszechny problem, szczególnie w budownictwie. Folia ochronna, będąca ratunkiem dla zabezpieczania powierzchni przed uszkodzeniami, może ulec zwulkanizowaniu na skutek czynników takich jak promieniowanie UV, zmiany temperatury, a nawet upływ czasu. A kiedy próbujesz ją zdjąć, cóż, tutaj zaczyna się prawdziwa walka. Mechaniczne lub chemiczne metody usuwania mogą być inwazyjne, często powodując więcej szkód niż pożytku. Ale nie martw się, mamy na to rozwiązanie. Rozwiązanie tego problemu jest bliżej niż myślisz, a nazywa się Aroma B1. Aroma B1, rewolucyjny produkt zaprojektowany specjalnie do usuwania zwulkanizowanej lub starej folii ochronnej. Te unikalne rozwiązanie działa, penetrując materiał, zaczyna on swoją magię od środka. Pomimo że jest to roztwór o wolnym parowaniu, nie szkodzi powierzchni, na którą jest nakładany. To jak przyjazny duch, wchodzi i wychodzi bez śladu. A nawet jeśli twoja folia ma lepsze dni za sobą, Aroma B1 jej nie dyskryminuje. Szybko rozpuszcza klej, radząc sobie nawet z najbardziej upartą, mocno uszkodzoną folią. Korzyści z Aroma B1 nie kończą się na jego sile. Aroma B1 nie tylko jest silnym środkiem, ale także bezpieczny dla użytkowników i powierzchni. Aroma B1 oferuje mnóstwo korzyści, które wyróżniają go spośród konkurencji. Zacznijmy od jego wydajności. 1 litr tego magicznego eliksiru może oczyścić między 10 a 20 metrami kwadratowymi powierzchni. To imponujące, prawda? Ale nie zatrzymujmy się na jego wydajności. Aroma B1 jest również bezpieczny dla Ciebie. Jego opary są nieszkodliwe, nie wysusza skóry ani nie przenikania do krwiobiegu. Dzięki temu możesz go używać bez obaw o swoje zdrowie czy komfort. A co z Twoimi powierzchniami? Możesz zaufać Aroma B1, że również o nie zadba. Był testowany na różnych powierzchniach i co? Nie powodował żadnych przebarwień. Mimo to, zawsze warto najpierw przetestować go w niewidocznym miejscu, dla pewności. Podsumowując, Aroma B1 oferuje bezpieczne, wydajne rozwiązanie na często frustrujący problem usuwania ochronnej folii. To produkt zmieniający grę, ułatwiający życie każdemu, kto kiedykolwiek zmagał się z upartą, zwulkanizowaną folią. Dla bezproblemowego, bezpiecznego i wydajnego rozwiązania do usuwania ochronnej folii, wybierz Aroma B1.
Dive into innovation with APPA Polska's solutions.